Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tak jak wspomniałem, w tej pięknej bydgoskiej katedrze przeżywamy chwilę wielkiej radości, bo cieszy się biskup, cieszy się prezbiterium naszej diecezji, raduje się cała diecezja, radują się rodzice, rodzina naszego diakona Grzegorza. Wszyscy tutaj zgromadzeni też mam nadzieję, że bardzo się radują z tego niepowtarzalnego wydarzenia, bo przeżywamy święcenia prezbiteratu, a więc będzie posłany nowy kapłan do służby Bożej w naszej diecezji. I chciałbym z wami, siostry i bracia, zatrzymać się przy tym wydarzeniu <clears throat> w kontekście listu, który napisał do nas papież Franciszek, napisał bardziej do kapłanów w dniu czwartego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sto sześćdziesiątą rocznicę odejścia do wieczności świętego proboszcza z Ars. W tym liście wyraził <clears throat> podziękowanie kapłanom, którzy codziennie poświęcają swoje życie powołaniu, jakie skierował do nich Najwyższy i wieczny kapłan Jezus Chrystus, służąc ludowi Bożemu. I przy tej okazji wybrał cztery kluczowe słowa. Wdzięczność, odwaga, smutek i uwielbienie. Wdzięczność. W kontekście powołania wdzięczność odczuwamy przede wszystkim za to, że Pan Jezus nas dostrzegł, skierował słowo zaproszenia, wybrał i powierzył nam dzieło, które wspólnie z Nim realizujemy. Człowiek wdzięczny widzi, że wszystko dostaje. Tak jak każdy z nas kapłanów odkrywa, że to jest dar darmo dany. Ciągle mówimy tak jak też święty Jan Paweł drugi, dar i tajemnica. Człowiek wdzięczny widzi Stwórcę swojego życia, który wszystko mu daje. I tylko człowiek pokorny i ubogi w duchu jest wdzięczny. Każde święcenie to jest moment wielkiej radości dla całej wspólnoty ludu Bożego. Im Kościół w świecie ma więcej problemów, im ludzie Kościoła są w większym kryzysie, im więcej jest w świecie bezbożnictwa, obojętności, z tym większą radością przeżywamy chwilę, kiedy Kościół rodzi nowe swoje sługi.
Dzisiaj rodzi tutaj dla naszej diecezji jednego prezbitera, diakona Grzegorza, ale jesteśmy tym uradowani, że takie narodziny mają miejsce dzisiaj we wspomnienie błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego. Pięknie ujął ten temat papież Franciszek właśnie w tym orędziu. Pozwolę sobie na ten cytat. Realizacja siebie i naszych planów życiowych nie jest matematycznym wynikiem tego, co postanawiamy w odizolowanym ja. Wręcz przeciwnie. Jest to przede wszystkim odpowiedź na powołanie, które otrzymujemy z wysoka. I dalej Ojciec Święty uczy nas. Jest ono, powołanie, nie tyle naszym wyborem, ile odpowiedzią na bezinteresowne wezwanie Pana. Dlatego będziemy mogli je odkryć i przyjąć, gdy nasze serce otworzy się na wdzięczność i będzie potrafiło przyjąć przejście Boga w naszym życiu. Więc powołanie to dzieło Boże. Siostry i bracia, nie ma kryzysu powołań, może tak mówimy o tym, ponieważ Pan Jezus, dobry pasterz, który powołuje, nigdy nie jest w kryzysie. Pan Jezus jest dobrym pasterzem. Kryzys mogą przeżywać jedynie ci, którzy są powołani. Jeśli ksiądz Grzegorz, diakon, jeszcze będzie przeżywał kryzys, to dobrze by było, żeby z tego kryzysu wychodził, bo czasami kryzys jest dobry do tego, żeby umocnić się jeszcze bardziej w tej wiernej służbie Jezusowi, jeszcze bardziej się Jemu ofiarować. Niech wzorem będzie dzisiejszy patron, błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński. Najpierw wdzięczność skierowaliśmy do źródła powołań, do Jezusa Chrystusa, dobrego pasterza. Ale wdzięczność należy się środowisku powołaniowemu. Najpierw rodzinie. Rodzicom bardzo dziękuję za ten dom, który żeście stworzyli, za miłość małżeńską, rodzinną, za tę atmosferę taką duchową i że w tej przestrzeni wasz syn Grzegorz mógł odkryć ten głos właśnie dobrego pasterza i odpowiedzieć na dar, na dar powołania. Dziękuję najbliższym z rodziny. Świadectwo życia i wiary oddanych ludzi zawsze prowadzi do bliskości z Bogiem, a piękna posługa kapłańska staje się swoistym zaproszeniem, aby razem z tymi kapłanami pójść za Jezusem. Nie wiem, kto zachwycił tutaj diakona Grzegorza z prezbiterium, jaki kapłan, bo rzeczywiście piękna posługa kapłańska może inspirować, może dać tę dobrą przestrzeń do tego, żeby usłyszeć ten głos powołania, ale to się będzie mógł podzielić jeszcze Bo znam takich kapłanów, którzy odpowiedzieli, że poszedłem tą drogą, bo zobaczyłem tego księdza, zachwyciłem się jego posługą i mówię, może ja też bym tak mógł służyć. I zaczął się nad tym zastanawiać. Siostry, bracia, siostry i bracia, <clears throat> odwaga. To, że człowiek dostaje propozycję, to jedno. Ale aby mimo wielu wątpliwości się z nią zmierzyć, potrzeba odwagi. Powołanie nie jest sprawą jednorazową, ono trwa. Dlatego ta odwaga wciąż jest potrzebna. Dzisiaj odważnie Grzegorz odpowiada na to powołanie, ale będzie ciągle potrzebował tej odwagi, bo to powołanie to jest ciągle droga. Pan Jezus zna pytania, wątpliwości i trudności, które wstrząsają łodzią naszego serca i dlatego zapewnia nas: nie bój się, jestem z Tobą. Życzę tego zaufania. <clears throat> Każde czasy wymagają swojej odwagi. Czasy otwartych prześladowań wymagają odwagi heroicznej. Czasy takie jak nasze wymagają odwagi, aby zamanifestować swoją tożsamość katolicką. Bardzo łatwo jest dziś pójść z falą, by mieć święty spokój. Ale to oznacza coś zatracić. Nie ma większej tragedii, gdy kapłanowi wypadnie z ręki Ewangelia. Dziś trzeba odwagi, by wziąć ją do ręki i iść, by stała się mieczem do tej walki. Ludzie najbardziej umacniają się mocą Ewangelii, mocą prawdy. Odwaga <clears throat> jest potrzebna w starciu z kłamstwem, z obłudą, manipulacją, hejtem, którego dzisiaj mamy pod dostatkiem. Jak jest przeciwwaga? No właśnie ten miecz. Miecz Ewangelii, która jest prawdą. Odwaga jest wreszcie potrzebna w walce z grzechem, ze swoimi słabościami. Potrzebna jest odwaga, aby spojrzeć w prawdzie na swoje życie, na swoje serce. Czy jest czyste? Czy jest wolne? Czy jest w nim miejsce na piękno, na dobro? I do tego trzeba być człowiekiem odważnym. Trzeba być odważnym, żeby się z tym zmierzyć, po to, by szczęśliwie móc przeżyć życie. Każdy, kto jest tchórzem, nie ma szans, żeby przeżyć życie w pełni. Gdzieś to życie wtedy mija, ucieka między palcami, mija jak zlepek nudnych, szarych dni.
Jeszcze jedno, siostry bracia, przy odwadze. Diabeł lubi działać na przykład przez wyśmianie księdza. Udowodnienie, że dzisiaj ksiądz nie jest ludziom potrzebny. W tym wszystkim kapłan nie może zostać sam. Musi być we wspólnocie kapłanów. Jeśli kapłani dadzą się podzielić, dadzą się szybko pokonać. Dziękuję, bracia kapłani, że jesteście dzisiaj tutaj w tej katedrze bydgoskiej. To jest też znak takiego budowania wspólnoty, że tutaj nasz diakon Grzegorz w tym dla niego najważniejszym dniu życia nie jest sam. Że jesteśmy z nim, że modlimy się za niego, wspieramy i też dajemy świadectwo naszej wiernej służby Jezusowi. Potrzeba nam, siostry i bracia, i tutaj kapłani kochani, odwaga ratowania, odwagi ratowania zagubionego brata w kapłaństwie. Nie możemy go zostawić. Święty Jan Paweł rozpoczynał swój pontyfikat od sławnego: nie lękajcie się. <clears throat> Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Znaczy to, że już wcześniej postanowił być odważnym sługą Chrystusa. I przez cały czas swojej apostolskiej posługi z odwagą jawnie uwielbiał Chrystusa. W tym miejscu też warto wspomnieć tego, który był tutaj, odprawił ostatnią mszę świętą. Błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, który miał odwagę głoszenia prawdy, Ewangelii, odwagę stawania po stronie człowieka biednego, odwagę stawania po stronie przybysza, po stronie wszystkich tych, którzy potrzebują pomocy. Drogi diakonie Grzegorzu, wychodząc ze Słowem, Bożym Słowem, nie musisz wierzyć we własne siły. Masz wierzyć Słowu, bo w nim jest siła. Siła jest w sakramentach, które będziesz, których będziesz szafarzem. Siła jest w tym, co jest tobie dane w ręce od Boga, a nie siła z ciebie samego, twoich talentów. Więc z tego daru słowa życzę, byś jak najlepiej skorzystał. Smutek. Smucimy się, smucimy się, kiedy jesteśmy świadkami zdrady powołania kapłańskiego, porzucenia daru.
Smucimy się i ogromny ból ogarnia nasze serce, kiedy kapłan nadużywa zaufanego, zaufania społecznego i krzywdzi dziecko. Jest to nam jeszcze pokazywane w takim czy innym filmie. Smucimy się, kiedy słyszymy od naszych ochrzczonych sióstr i braci, że nie potrzebują księdza. Smucimy się, kiedy zmniejsza się liczba dominikantes i komunikantes. Rozczarowani rzeczywistością, Kościołem lub samymi sobą możemy doświadczyć pokusy kurczowego uchwycenia się pewnego obezwładniającego smutku. Smutek jest niebezpieczny. Paraliżuje odwagę postępowania w pracy, modlitwie, czyni nas antypatycznymi dla naszych bliskich. Smutek ostatecznie jest najgorszym wrogiem życia duchowego. Znamy ten smutek, który prowadzi do uzależnienia i jednocześnie szepcze nam do ucha, że zawsze tak było, że już się nic nie zmieni. Może być tylko gorzej. Jest to smutek, który sprawia, jest to smutek, który sprawia, że wszystkie próby jakiejś transformacji, nawrócenia stają się bezowocne, siejąc jakąś niechęć i wrogość. I przywołam słowa, które w liście do swojego ojca napisał błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński, patron dzisiejszego dnia. W tym liście wyraża pragnienie, by z jego duszy zniknął niepokój, aby nie tracił sił na smutek i wątpliwości. Prosi natomiast swojego tatę, by się modlił za swojego syna. Właśnie w modlitwie widzi prymas pierwsze lekarstwo na niepewność i tak pisze. Wiem, że w duchu wiary wszystko zrozumiesz, a modlitwą zgasisz smutek i rozpogodzisz ufnością serce. I siostry i bracia, papież Franciszek podsumowuje wszystko takim przesłaniem nadziei. Pan Jezus jako pierwszy modli się i walczy za ciebie i za mnie. I ostatecznie to On zwycięża. Też niech diakon Grzegorz usłyszy te słowa Żebyś miał taką pewność, że jest ktoś, kto o ciebie się najbardziej będzie troszczył i właśnie, tak jak papież to zaznaczył, modli się pierwszy za ciebie i walczy za ciebie i za każdego z nas. I ostatecznie to On zwycięża. I ostatnie, uwielbienie. Wielbi dusza moja Pana. Nie można mówić o wdzięczności i o odwadze, nie kontemplując Maryi, tutaj też przy niej, przy Matce Pięknej Miłości. Ona, <clears throat> niewiasta, której serce przeniknął miecz, uczy nas uwielbienia, które jest zdolne do otwarcia nam oczu na przyszłość i do przywrócenia chwili obecnej nadziei. Całe jej życie skupiło się w jej pieśni uwielbienia, do której wyśpiewywania jako obietnicy pełni jesteśmy zaproszeni także i my, jej dzieci. Papież Franciszek zaprasza nas do skierowania wzroku w stronę Maryi. Spojrzeć na Maryję to na nowo wierzyć w rewolucyjną moc delikatności i czułości. W niej dostrzegamy, że pokora i delikatność nie są cnotami słabych, lecz mocnych. Że nie potrzebują źle traktować innych, aby czuć się ważni. Jako prawdziwa mama idzie z nami, walczy razem z nami i szerzy nieustannie blis- bliskość Bożej miłości. Nie trzeba źle traktować innych, aby czuć się ważnym. Nie trzeba się pokazywać, że jestem nad nimi, bo przy niej, przy Maryi uczymy się, że pokora i delikatność nie są cnotami słabych. Niech przy Tobie, Grzegorzu, nasz diakonie, będzie ta najlepsza mama, mimo że tutaj rodzice najbardziej Cię kochają, ale niech ona idzie z Tobą dalej, walczy razem z Tobą i szerzy nieustannie bliskość Bożej miłości. I już końc, kończąc życzenia, właściwie to takie przesłanie bezpośrednio do Ciebie, bardziej może orędzie, może program jakiś, a nie tylko jakieś serdeczne życzenia, ale oczywiście serdeczności jak najbardziej. Więc bezpośrednio się zwracam do Ciebie, kochany diakonie Grzegorzu. Bądź dobrym, porządnym księdzem, bo tego oczekują też wierni, do których pójdziesz, bo tak zawsze mówią. Chcemy mieć dobrego, porządnego księdza. Świadomym swoich ograniczeń i grzechów, ale zawsze wierny sercu Jezusa, wtulony w niepokalane serce Maryi. Bądź zero-jedynkowy w myśleniu i posłudze.
W centrum życia, myśli i działania zawsze stawiaj Jezusa Chrystusa, jedynego Pana i Zbawiciela każdego człowieka. Nieustannie kieruj oczy na krzyż i przy krzyżu staraj się o czułą i osobistą relację z Panem Jezusem, najwyższym wiecznym kapłanem. Żyj Jego Ewangelią i miej tę Ewangelię jako miecz. Systematycznie i wytrwale się módl. Ofiarnie służ bliźnim, a Kościół traktuj jako ciało Chrystusa, a nie ludzką organizację.